Przed nami druga tura wyborów, do której dotarło dwoje kandydatów. Urzędujący prezydent Tomasz Wantuła oraz kandydatka Platformy Obywatelskiej Sabina Nowosielska, uzyskując prawie 25% głosów. Pani Sabino, dzień dobry, witam serdecznie.
Witam wszystkich.
Jak pani się czuje przed tą drugą turą? Śpi pani po nocach spokojnie?
Na razie śpię spokojnie. Na pewno wynik jest bardzo motywujący dla mnie. Mam nadzieję też, że dla osób, które też będą chciały głosować dla mnie.
Rozumiem, że takiej kampanii pani jeszcze nie przechodziła. Co panią najbardziej zaskoczyło w tym procesie wyborczym?
No nie, to kampania jest po raz pierwszy, jak najbardziej. <laughs> Jest to moja pierwsza kampania. A co mnie zaskoczyło? Bardzo duża życzliwość osób, którą spotykałam, chodząc po ulicach miasta. Ja troszeczkę inaczej kampanię prowadziłam, bo uważam, że najważniejszy jest ten taki bezpośredni kontakt z ludźmi, z mieszkańcami. Zaskoczyła mnie ich reakcja. No powiem, dzisiaj byłam w autobusie jednym.
Pani jeździ autobusami?
Dzisiaj pojechałam autobusem, rozdawałam mapę z reklamą zarówno miasta, jak i moją. I na powiedzmy 12 osób, które było w autobusie, 12 osób było zaskoczone, co ja tu robię.
<laughs> Ale rozumiem, że to jest pozytywne zaskoczenie.
Bardzo pozytywne, tak.
Mhm.
Chociaż spotkałam jednego pana, który powiedział, że nie będzie na mnie głosował, bo jestem kobietą, a kobieta ma siedzieć w domu, gotować obiady i przygotowywać wszystko dla dzieci. On za kobietę nie będzie.
A pani w domu gotuje obiady, czy mąż?
I ja gotuję obiady, ale nie siedzę cały czas w domu.
Aha, czyli jednak. No właśnie, da się to pogodzić, jak rozumiem. Pani jest dowodem na to, że kobieta sukcesu nie musi zaniedbywać domu.
Oczywiście. Oczywiście.
Natomiast ta kampania jest dość spokojna. Przez większość czasu nie było, nie musieliśmy narzekać na jakieś poważniejsze problemy. Natomiast w ostatnim czasie pojawiło się trochę jednak niepokojących sygnałów. Na przykład pojawiły się takie plotki, że pani będzie bardzo ostra, jak zostanie prezydentem i pokaże pani pazury i wtedy polecą głowy w Urzędzie Miasta, polecą głowy w oświacie, że zredukuje pani szkoły, pozamyka. Ile z tego jest prawdy, a ile plotki?
No i to mi się właśnie w tej kampanii nie podoba. Nie lubię plotek, nie lubię plotek, które są rozsiewane. Ja nie wiem, przez kogo są rozsiewane, ale takie plotki są. Ja na pewno nie będę robiła rewolucji w Urzędzie Miasta.
Nie będzie pani zwalniać urzędników, a tych, których mianował Tomasz Wantuła?
A Muszę dokończyć. A ewolucję. Ja nigdy nie podchodzę do żadnej osoby uprzedzona. Sama ocenię wszystkich pracowników, z wszystkimi się spotkam.
Także wydaje mi się, że postawię na merytoryczność i na chęć własnych inicjatyw.
W Urzędzie Miasta pracuje ponad 200 urzędników plus Straż Miejska, no tak gdzieś 250 podejrzewam osób. Jak pani chce ocenić wszystkich urzędników?
A ja nie będę cały czas siedziała w swoim gabinecie. Na pewno każdy zobaczy mnie u siebie, w swoim pokoju i będę z każdym rozmawiała. Ja muszę najpierw poznać wszystkie osoby, poznać, co robią, jak robią. Na pewno nie będzie to żadna rewolucja, a jeszcze raz powtarzam, ewolucja. No, podobne plotki są też dotyczące oświaty. No, dla mnie to jest... Nie lubię takich zagrań i będę bardzo, bardzo przeciwna. Nie, nie mam zamiaru likwidować szkół. No, pensji.
A jak pani... No dobrze, to zostańmy przy szkołach. Oświata to jest taka sfera, na którą idzie ponad 1/3 budżetu miasta. Jednocześnie dotacja, subwencja z budżetu państwa pokrywa mniej niż połowę tych wydatków. Czyli regularnie zamiast przeznaczać na inwestycje, musimy do oświaty dopłacać tak na około 40 milionów złotych. Co pani zamierza z tym zrobić? Czy pani w ogóle zamierza coś z tym zrobić, żeby zmniejszyć te proporcje, jakoś je zmienić, czy ma pani jakiś inny pomysł?
Na razie chciałabym raz wygrać wybory, a na pewno w każdą dziedziną będę przedstawicielami z każdej dziedziny będę rozmawiała.
To oczywiste.
To nie jest to, że ja znam odpowiedzi na wszystkie pytania, na wszystkie problemy, które są w naszym mieście, ale ja zawsze będę prowadzić dialog i będę się pytała osób kompetentnych w danym temacie.
Czyli na tym etapie nie ma pani gotowej odpowiedzi, czy będzie pani zamykać szkoły, czy nie będzie.
Nie, nie będę zamykać szkoły.
Mhm. Żadnych szkół. Okej, a domy dziennego pobytu, bo i takie plotki się pojawiają. Jak w ogóle będzie z pomocą społeczną? Czy pani zamierza tą sferę wzmocnić, czy może raczej ograniczyć wydatki na przykład rozdawanie zasiłków?
Nie, bardzo bym chciała wzmocnić. Naprawdę. Są miejsca, gdzie my możemy pomóc i nie tylko Urząd Miasta, ale każdy obywatel może pomóc i na pewno nie będę tą osobą, która będzie likwidowała, bo takie są plotki, te domy. Nie, bardzo bym chciała wspomóc i nawet swoją osobą.
Chce pani być wolontariuszem w domu dziennego pobytu? Pytam, bo sam kiedyś byłem i wiem, że to bardzo wdzięczne zajęcie. Ci ludzie bardzo dobrze reagują, ale trzeba poświęcić im serce, czas, energię.
Ja mam czas i będę miała czas. 100% poświęcam pracy dla Kędzierzyna-Koźla. Nie będą to godziny pracy od godziny 7 do godziny 15 do 16, ale na pewno światełko w moim gabinecie będzie się długo palić.
No dobrze, właśnie zapytajmy chciałem zapytać panią o tą sferę zawodową. Pani do tej pory była kobietą biznesu. Świetnie się pani w tym realizowała, miała sukcesy na tym polu, ale pokłosiem tego były też bardzo dobre zarobki. Pani zarabiała kilka razy więcej niż będzie zarabiać jako prezydent miasta. Dlaczego pani się decyduje w takim razie na start w wyborach na prezydenta, skoro ewidentnie finansowo pani na tym straci?
Mam wizję naszego miasta. Ja mam takie wrażenie, że wszystkie inwestycje i rozwój omijają szerokim lukiem Kędzierzyn-Koźle. Chciałabym coś zrobić. Zresztą tak jak w jeden z wywiadów powiedziałam, pani Małgorzata tutaj mi powiedziała tak. Sabina, zrób coś dla miasta. Wykorzystaj swój potencjał, wykorzystaj energię, wykorzystaj kontakty, które masz, żeby ściągnąć inwestorów. Nie umiesz tego zrobić dla miasta. Także tak mi ambicjonalnie po prostu <laughs> powiedziała, że chciałabym, mam wizję miasta, wiem, jak miasto powinno wyglądać i jak do tego najpierw małymi krokami, a później długimi dążyć.
No, wszyscy mówią o inwestorach, wszyscy obiecują, że ich ściągną. Dlaczego pani miałoby się bardziej udać niż komuś innemu? Skoro jak inwestor przychodzi, to choćby miał świetne kontakty z panią prezydent, to i tak oceni, czy ma odpowiednią kadrę, czy ma odpowiednie zaplecze infrastrukturalne, czy ma dobry dojazd do na przykład potencjalnej swojej fabryki. To będą kryteria wyboru, prawda?
Oczywiście, bo to nie jest tak, że inwestor przyjdzie, podoba mu się miejsce, gdzie postawi fabrykę albo jakąś instalację. On musi mieć swoich pracowników i ci pracownicy muszą raczej gdzieś mieszkać i jakoś fajnie spędzać czas popołudniowy. Dlatego ja stawiam na zrównoważony rozwój, bo wszystkie te dziedziny są trochę zaniedbane w Kędzierzynie i na te wszystkie dziedziny trzeba się zastanowić, jak to zrobić, żeby ożywić nie tylko gospodarczo, ale i kulturalnie nasze miasto.
No właśnie, czyli kluczem do pozyskania inwestorów będzie także na przykład rozwój kultury.
Oczywiście. Ja tak sobie też wyobrażam, że będzie stworzona taka rada gospodarcza, do której chciałabym zaprosić prezesów największych firm. Chciałabym się z nimi spotykać raz na jakiś czas, ażeby oni też pomogli w wizji gospodarczej naszego miasta, żeby pomogli też ściągnąć tych inwestorów. Ja nie przypuszczam, że każdy inwestor, do którego zadzwonię albo ktoś do niego zadzwoni, on do nas przyjedzie. To będą rozmowy z 10 inwestorami, może z 20. Jak jeden tu przyjedzie, to już my musimy tak zrobić, żeby stworzył nowe miejsca pracy.
Oby tak się stało, wszyscy na to czekamy. <clears throat> Natomiast co na co dzień? Budżet miasta jest ograniczony. Wszystkie pomysły, gdyby chcieć zrealizować, to mam wrażenie, że może w tym budżecie zabraknąć pieniędzy. Tym bardziej, że mamy jeszcze po poprzednikach długi, bo to niestety te samorząd co chwilę się zadłużał coraz bardziej, coraz bardziej. W tej chwili to jest niecałe 80 milionów zadłużenia. Jak pani zamierza prowadzić tę politykę? Czy raczej ograniczać zadłużenie, czy jednak dobierać kredytów, żeby korzystać na przykład ze środków unijnych?
I mieć na ten wkład własny.
Mamy ostatnie 4 lata, ażeby korzystać ze środków unijnych. Także przede wszystkim musimy, ale takie ostatnie, gdzie są pieniądze i wiemy, że województwo, ja mówię o 4 latach, żeby województwo, zarówno województwo, jak i miasto mogło z tych pieniędzy skorzystać.
4? 7 chyba, tak? <laughs> No tak.
Jest projekt budżetu przygotowany i ja mam nadzieję, że będę mogła przed Radą Miasta go prezentować razem ze skarbnikiem. Będziemy mieli swoje pomysły.
Przepraszam, zanim do tego dojdzie, będzie pani właśnie, <laughs> już pani uprzedziła moje pytanie, kto będzie tym skarbnikiem oraz czy będzie pani chciała poprzedni budżet, ten, który przygotował poprzednik na rok 2015 przemeblować?
Jeszcze nie mam skarbnika. Chciałabym go przede wszystkim przedyskutować z Radą Miasta. W Radzie Miasta są bardzo kompetentne osoby, które też będą miały wpływ na budżet, jak on będzie wyglądał. Przedyskutujemy go i dopiero później cały budżet, mam nadzieję, uchwalimy.
Mhm.
Ale wspólnie.
Wspólnie.
Tak.
Pierwszy budżet w zasadzie jest najłatwiejszy. Zawsze jakoś się to pokazuje, że ten pierwszy budżet jeszcze jakoś przechodzi, a potem zaczynają się kłopoty. W Radzie Miasta Platforma Obywatelska, z której ramienia pani startuje, zdobyła no, bezwzględną większość. 12 osób pozwala rządzić bez żadnych koalicjantów. Sądzi pani, że to będzie harmonijna współpraca, czy może nagle się przypomni ta, no jednak, no tutaj włożę łyżeczkę dziegciu do tego miodu, który mamy po pierwszej turze. Czy jednak się okaże, że pani jednak nie jest z Platformy i ci kandydaci, którzy teraz są w Radzie, niekoniecznie wszyscy tak gremialnie panią wspierali w czasie kampanii?
Ja rozmawiałam z wszystkimi już radnymi, bo już kandydatami nie są, już są chyba radnymi. I to są bardzo mądre osoby, które nie przyszły dorabiać w Radzie Miasta, które nie przyszły, no nie wiem, machać, jak to powiem, szabelką w Radzie Miasta, które chcą coś zrobić, którzy chcą zmiany w Kędzierzynie-Koźle.
Szabelką.
Uważam, że mamy ogromną szansę, ażebyśmy zmienili Kędzierzyn-Koźle, ażebyśmy go ożywili. I właśnie taki układ jest najlepszy. Kędzierzyn-Koźle zasługuje na taki układ w Radzie i wydaje mi się, że już w tym moja głowa, żebyśmy się dogadali i żebyśmy coś fajnego zrobili dla Kędzierzyna-Koźla.
Czyli stawia pani na harmonijną współpracę, nie obawia się pani jakichś rozdźwięków?
Nie. Też chciałam powiedzieć, że w Radzie jest 10 kobiet. To ja to zawsze podkreślam, a kobiety potrafią gospodarzyć, potrafią naprawdę poświęcić wiele, wiele czasu, ażeby coś dobrego zrobić i ja stawiam na Kędzierzyn-Koźle i na dobrą współpracę w Radzie.
Mhm. A propos tego stawiania na Kędzierzyn-Koźle, to jest świetne hasło, ale jak ono się przekłada potem na konkrety? Jeżeli mamy budżet, to potem trzeba podejmować trudne decyzje. Na wszystko nie starczy.
I teraz, co będzie priorytetem pani kadencji? Gdzie będą te cele, które są nadrzędne? I jak zabraknie pieniędzy, to pani najpierw wybierze te cele, a potem dopiero kolejne.
Jeszcze raz chciałam powiedzieć, że to nie będą tylko i wyłącznie moje decyzje. Ja uważam, że mamy Radę Miasta i razem z Radą Miasta wybierzemy już teraz, mam nadzieję, w najbliższych dniach wybierzemy, co jest naszym celem, czy naszymi celami, na co powinniśmy mocno naciskać, co powinniśmy bardziej inwestować, ale też z drugiej strony musi być to zrównoważony rozwój. Obojętnie jak to ktoś rozumie, nie możemy tylko i wyłącznie jedną dziedzinę rozwijać.
Część osób, i to przez ostatnie chyba trzy co najmniej kadencje, patrzy na budżet przez pryzmat osiedli. Pani jest mieszkanką Azot, to też pani pewnie wielokrotnie patrzyła na te tabelki i wykresy. Ile inwestycji zostało zlokalizowanych na poszczególnych osiedlach? Pani zdaniem to jest dobry pomysł, czy powinniśmy jednak rozwijać dwa główne centra, Koźle i Kędzierzyn, i w nich upatrywać tego koła zamachowego?
Nie, jest to dobry pomysł, naprawdę dobry, dobry pomysł.
Czyli rozdzielać systematycznie na osiedla, tak?
Rozdzielać tak w zależności od mieszkańców. No dosyć dużo teraz jeździłam po osiedlach i widać, są pewne osiedla, gdzie widać tą rękę gospodarza, czyli mieszkańców danego osiedla. Ja bym też chciała, żeby na naszym osiedlu, no muszę powiedzieć, no na osiedlu Azoty mieszkam od urodzenia i też bym chciała, żeby było ładne osiedle, tak jak inne.
<laughs> No, będzie pani
Chociaż mamy mało mieszkańców.
miała okazję podejmować takie decyzje i decydować, czy robić chodnik albo boisko. Akurat w Azotach boisko się pojawiło wreszcie przy szkole, także tu można powiedzieć, że coś się tam jednak zmieniło, ale na pewno wiele to osiedle czeka. Nie będzie pani faworyzować swojego osiedla? Dlaczego o to pytam? Dlatego, że kiedyś spytałem panią ówczesną wiceprezydent Kolendę Łabuś, ona ma tam kawałek drogi do swojej posesji, która jest niewyasfaltowana. I pytam pani prezydent, ale dlaczego? Kawałeczek wystarczyło. Czemu pani nie ma zrobionej tej drogi? I ona odpowiedziała, że póki ona jest wiceprezydentem, to nie zrobią tej drogi. Nie ma takiej opcji. Więc jak jest w pani przypadku? Jak pani się na to zapatruje? Czy zamierza pani jednak o to swoje osiedle dbać, czy siłą rzeczy będzie pani musiała myśleć o całym mieście i te Azoty będą niestety gdzieś tam na dalszym miejscu w kolejce?
Nigdy nie będzie, żadne osiedle nie będzie traktowane, że jest dalej, bliżej. Wszystkie osiedla muszą się rozwijać, ale niech się naprawdę rozwijają i czy to osiedle Azoty, czy Śródmieście, czy Sławięcice, każde osiedle zasługuje na to, ażeby się rozwijało. Po to jest ta inicjatywa mieszkańców, po to są te fundusze, ażeby najpotrzebniejsze rzeczy realizować. W każdym osiedlu, w moim też.
Mhm.
Kiedy Platforma jeszcze jakiś czas temu mówiła o różnych swoich celach, tak dość oględnie, nie ubierając jeszcze wtedy tego w program, przejawiały się takie głosy, że należy ograniczyć biurokrację w mieście. Czy pani zamierza też do tego dążyć, czy jakoś inaczej pani na to patrzy?
Ja nie wiem, jaka jest biurokracja w mieście. No może miałam takie szczęście, że nie musiałam w urzędach chodzić, jakoś nic jeszcze nie załatwiałam. Także na to pytanie nie odpowiem. Po prostu nie wiem, czy jest biurokracja i czy trzeba coś zmieniać. Na pewno będę miała swoje zdanie, ale już jako urzędujący prezydent, jeżeli dostanę odpowiednią ilość głosów.
Czyli będziemy musieli o to pytać dopiero później, tak? No dobrze, ja pytam też wprost jeszcze o jeden wątek związany z pani dotychczasową działalnością biznesową, ale przekładający się na przyszłość. Już ustaliliśmy, że będzie pani zarabiać dużo mniej, ale to nie ma znaczenia. Natomiast czy zamierza pani swój czas zawodowy godzić z jakimiś innymi obowiązkami, tak jak dotychczasowy prezydent? On obiecywał, że będzie leczyć i leczy nadal i tam ma drugie zatrudnienie. Czy pani zamierza pracować w jakichś radach nadzorczych, tak jak to inni prezydenci miast, na przykład, nie wiem, prezydent Gdyni zasiada w Radzie Nadzorczej Lotniska. Pani też ma takie plany, czy zamierza tylko i wyłącznie pracować w Urzędzie Miasta?
Powiem, że 100% oddaję się do dyspozycji Urzędu Miasta i tak jak wcześniej powiedziałam, to światełko się będzie w tym gabinecie długo palić. Na pewno pracownicy będą zadowoleni. Mam troszeczkę inny styl pracy, ale chciałabym też trochę inwencji własnej, ażeby na pewno styl mojej pracy jest zupełnie inny, ale odpowiadał pracownikom w zakładach azotowych Kędzierzyn. Osiągaliśmy razem duże sukcesy. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że pracownicy po jakimś czasie naprawdę będą zadowoleni z pracy. No i przede wszystkim będę dostępna dla nich. Nie jest to tak, że będą dokumenty leżały, a ja je podpiszę za 2-3 dni albo za tydzień. Nie. Będzie możliwość kontaktu ze mną bezpośrednio, a i też będę się na pewno pytała, bo dla mnie doradcami będą pracownicy, będą kierownicy wydziałów, którzy najbardziej się znają na tych rzeczach, gdzie piastują te miejsca.
Ale pani najbliższymi współpracownikami będą na pewno zastępcy prezydenta. No i nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał o nazwiska, tym bardziej, że krążą już na giełdzie różne nazwiska. Ja słyszałem, że będzie Robert Węgrzyn pani wicezastępcą, że będzie to Wojciech Jagiełło. Biorąc pod uwagę, że obaj panie ją poparli, to plotka zaczyna się uwiarygadniać, więc proszę nam powiedzieć, jak jest naprawdę. Czy oni będą pani zastępcami, czy będą to inne osoby, jeżeli tak, to kto?
Ja mam pomysł na zastępców, ale jeszcze z nimi nie rozmawiałam, więc nie mogę teraz powiedzieć, dlatego nie rozmawiałam z żadną osobą.
A co do tych dwóch nazwisk, które wymieniłem? Ale to bierze pani ich pod uwagę?
Nie rozmawiałam z żadną osobą jeszcze na temat, nie rozmawiałam na temat zastępcy.
A więc jednak.
Uważam, że najpierw powinnam zostać Prezydentem miasta, a dopiero później mogę coś zaproponować. No ja tak nie potrafię rozdawać stanowisk, jak jeszcze nie osiągnęłam stanowiska, o które walczę.
To oczywiste, że jeżeli pani nie zostanie prezydentem, to trudno rozdać te stanowiska, ale rozumiem, że brak dementi oznacza potwierdzenie, że bierze pani pod uwagę któreś z tych kandydatur?
Znaczy ja biorę pod uwagę dużo osób. Nie odpowiem panu, biorę pod uwagę dużo osób, ale z żadnym jeszcze nie rozmawiałam. I mam nadzieję, że jak porozmawiam w poniedziałek <laughs> przyszły, to te osoby mi nie odmówią.
No to umawiamy się na poniedziałek powyborczy, albo będzie zwycięstwo i wtedy rozmawiamy o wiceprezydentach, to rozumiem, że wtedy już będziemy mogli poznać te nazwiska.
Jak zadam te pytanie kandydatom i jak mi odpowiedzą tak, no to jest najważniejsze.
Dobrze. Pani Sabino, moglibyśmy rozmawiać jeszcze długo, tematów byłoby mnóstwo, sprawa miasta to bardzo szeroki temat, ale kończy nam się czas antenowy, więc bardzo proszę ostatnie pytanie i ostatnia odpowiedź. Dlaczego mieszkańcy mieliby zagłosować właśnie na panią?
Bo mam wizję tego miasta, bo chcę zmiany i tak jak kilka dni temu przeczytałam miasto Kędzierzyn-Koźle miastem przyjaznym dla swoich mieszkańców i dla inwestorów. Ja to specjalnie przeczytałam, bo za 4 lata powiem to z głowy, tak będzie.
Dziękuję bardzo. Państwa i moim gościem była pani Sabina Nowosielska, kandydatka na prezydenta Kędzierzyna-Koźla.